Umiłowane dzieci mego serca, wzywam was, żebyście adorowali mego boskiego Syna w imieniu całej ludzkości. Przynaglam was, żebyście przeżyli ten wielki post w nieustannym wysiłku, po to, abyście byli lepsi duchowo. Jakże haniebne jest, że czekacie przez Wielki Post, by zaplanować, jak spędzicie Wielki Tydzień, by szukać ułatwień albo iść w wakacje na plażę, brnąc dalej w rozwiązłość i przelewający się grzech. Jakże haniebne jest, że uparcie tkwicie w tym, by stawać się gorszymi z każdą chwilą, oddając się próżności i temu egoizmowi, który sprawia, że patrzycie na swoich braci jako gorszych. Jakże wielka pycha, która wypełnia aż do porów skóry te moje dzieci, które nie przyznają się do błędu, gdy go popełnią, oraz tych, które nie umieją prosić o przebaczenie, ani podziwiać z całkowitą szczerością cnót swoich braci. To wasze postępowanie napełnia mnie smutkiem wobec ciągłego zagrożenia, w jakim żyją te dzieci mego boskiego Syna i mnie, waszej matki. Bądźcie roztropni. Trzeba, by zwyczaje przeszłości były rzeczywiście przeszłością i abyście, jako godne dzieci mnie, waszej matki, odnawiali się od wewnątrz duchem ofiarnym. Jako ludzkość nie dostrzegacie siły, jaką osiągnęło zło wewnątrz społeczeństwa. Nie chcecie dostrzegać zniewag wymierzanych przeciwko memu boskiemu Synowi w tym czasie tak delikatnym dla was wszystkich.
Dzieci moje, czas Wielkiego Postu wzywa was do przyjrzenia się swojemu osobistemu postępowaniu, nie cudzemu, ale własnemu, i do wytrwania w mocnym postanowieniu porzucenia złych, grzesznych zwyczajów przeszłości. Siły przyrody są w stanie wzburzenia na całej planecie, przez co człowiek będzie ograniczony w swoim przemieszczaniu się z jednego miejsca na drugie. Wiatry będą uderzać z nagła, nie dając wcześniej ostrzegawczego znaku wielkiego cierpienia dla człowieka. Umiłowane dzieci, Kościół mego boskiego Syna został pomniejszony i zamęt wniknął do jego wnętrza. Moje dzieci znajdują się w potrzebie rady, zorientowania, wrażliwości, wiedzy i refleksji. Dzieci, choroba posuwa się naprzód i wojna będzie mogła wydawać się powstrzymaną na bardzo krótki czas, lecz potem powróci z większą siłą. Wyśmiewacie się z lekarstw, które otrzymaliście od ojcowskiego domu. Będziecie błąkać się w szaleństwie po ulicach, szukając pomocy, gdy choroby się pokażą, a nie będziecie mieli czym ich zwalczyć. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się. Pewna nieoczekiwana wiadomość wychodzi z miasta watykańskiego. Znający moje objawienia będą wzywać swoich braci do ponownego zastanowienia się. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się. Inteligencja moich dzieci ma być wykorzystywana do tego, by posuwać się naprzód ku dobru, a nie by cofać się ku złu. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się. Gospodarka zaczyna chylić się ku upadkowi i Ameryka Łacińska cierpi z powodu słabnięcia dolara. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się. Księżyc wchodzi w zaćmienie, słońce wchodzi w zaćmienie. Patrzcie na znaki, moje dzieci. Jako pokolenie tak bardzo oddaliliście się od mego boskiego Syna, że człowiek jest łatwym łupem dla tego wszystkiego, co pojawi się w zasięgu jego wzroku.
Umiłowane dzieci, zaczyna się głód na ziemi. Gospodarka trzęsie się od samych wnętrzności i moje dzieci wpadają w rozpacz, dochodząc aż do odebrania sobie życia, czując, że ich gospodarka wyparowuje. Uważajcie, dzieci. Uważajcie na propozycje nowych środków ekonomicznych. Papier stanie się metalem. Umiłowani mego serca, ludzkość wchodzi w wielkie konflikty wszelkiego rodzaju. Pośród burzy moja matczyna miłość dociera do każdego z was, aby was pocieszyć. Jako matka zapewniam was, że nie pozostawiam was bez opieki. Będę zachęcać was i dodawać wam odwagi, dając wam odczuć mój niebiański zapach jako pociechę i wsparcie, abyście mieli pewność, że przychodzę wam z pomocą i ratunkiem. W najtrudniejszej części wielkiego oczyszczenia mój boski Syn odzieje swą miłością swoich wiernych, którzy towarzyszą Mu w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Duch Święty, Pocieszyciel ludzi, oświeci ich w specjalny sposób w czasie wielkiego ucisku. Dzieci, trwajcie dalej w upartości i głupocie, bowiem nie usłyszycie, nie ujrzycie, nie pojmiecie, ani nie zobaczycie tego, co straciliście, odrzucając łaski Pocieszyciela dusz, Ducha Świętego. Dzieci mego boskiego Syna, nie ulegając zmęczeniu, idźcie dalej pośród codziennych prób i ciosów. Nie ulegając zmęczeniu, idźcie dalej pośród radości, które nie są każdego dnia. Nie ulegając zmęczeniu, idźcie dalej, dziękując Bogu Ojcu za dar życia i wynagradzajcie za tych, którzy uśmiercają tylu niewinnych, którzy są męczeni na śmierć w rękach swych oprawców. Przyjdźcie, dzieci, chodźmy do mego boskiego Syna. Pomnóżcie swą wiarę, ci, którzy idziecie do mego boskiego Syna. Wykorzystujcie zmysły ducha i bądźcie na podobieństwo postępowania mego boskiego Syna. Jako królowa i matka czasów ostatecznych wzywam was do modlitwy o nawrócenie jak największej liczby dusz i do życia w bratniej miłości. Błogosławię was, Mama Maryja.